Tak, tak. Ja chciałbym serdecznie powitać zarówno również pana prezesa Wojewódzkiego Związku, jak i pana prezesa zarządu i członka zarządu naszego Olsztyńskiego Klubu Stomil. Również Państwa bardzo serdecznie witam. Jak wiadomym jest, cały czas prowadzimy jakieś działania związane z naszym przygotowaniem do realizacji stadionu miejskiego. Wcześniejsze te wszystkie kwestie były na bieżąco Państwu przekazywane i zapewne Państwo doskonale je znacie. Natomiast na w dniu dzisiejszym jesteśmy w takiej sytuacji, którą chciałbym króciutko przedstawić i również powiedzieć, jakie będą nasze dalsze w tym zakresie działania i kroki. A więc po pierwsze, od samego początku były brane dwie nieruchomości, przy których ten nowy stadion miałby być i zapewne będzie zrealizowany. A więc pierwsza nieruchomość, lokalizacja starego stadionu przy ulicy Piłsudskiego Leonharda. Druga nieruchomość, o której też mówimy cały czas, to jest nieruchomość przy ulicy Sybiraków. Nieruchomość przy ulicy Piłsudskiego jest naszą miejską w zarządzie naszego ośrodka sportu i rekreacji. Nieruchomość przy ulicy Sybiraków, tak jak informowaliśmy Państwa, tam został przygotowany miejscowy szczegółowy plan zagospodarowania przestrzennego, w którym to zapisano jednoznacznie, iż funkcja tego siedmiu i pół hektarowego gruntu będzie przeznaczona, i tak się stało, bo jest to prawem miejscowym przyjętym przez Radę Miasta. Funkcja będzie funkcją sportową i rekreacyjną. Tamta nieruchomość należy cały czas do P K P Nieruchomości, a więc do kolei, do spółki, która tym zarządza w Warszawie, i z tą spółką prowadzimy rozmowy celem przejęcia tej nieruchomości. Ona została wyceniona, a jednocześnie spółka do nas zwraca się, zwróciła wcześniej z prośbą o pewne nieruchomości związane z modernizacją dworca i tego projektu, który przedstawiała wcześniej spółka Refine, bo on jest na dzień dzisiejszy również w fazie przygotowywania z nowym inwestorem, który zapewne niedługo o swoich planach na ten temat powie. I w związku z tym, że również w budżecie miasta, tegorocznym budżecie, który został przyjęty w grudniu, zostały zapisane środki dwa miliony złotych, bo o to występowałem i na to zgodziła się Rada Miasta, na przygotowanie projektu.
Chciałbym dzisiaj powiedzieć, gdzie ostatecznie ten stadion będzie przygotowywany, a następnie realizowany. Uwzględniliśmy bardzo wiele różnych czynników, ażeby e, odpowiedzieć sobie na pytanie i Państwu, i mieszkańcom Olsztyna, e, jaka to ma być lokalizacja. A więc chciałbym powiedzieć, że będzie to lokalizacja przy ulicy Piłsudskiego i Leonharda. Dlaczego? E, podstawowa sprawa. Państwo doskonale wiecie, jakie są wymogi, które przygotował Polski, Polski Związek Piłki Nożnej, że od przyszłego, to jest sezonu dwa piętnaście dwa szesnaście, tak, panowie prezesi?
Dokładnie, dokładnie tak.
Nie mylę się, cieszę się, musi być zainstalowane oświetlenie. Myśmy w miesiącu grudniu, styczniu przygotowali w tempie praktycznie ekspresowym projekt oświetlenia. Liczyliśmy na środki zewnętrzne od ministra sportu. Niestety tych środków nie otrzymaliśmy. Na dzień dzisiejszy samo oświetlenie jest to kwota kosztorysowa oczywiście, która będzie weryfikowana na przetargu około czterech milionów złotych. A w związku z tym, żeby patrząc w przyszłość nie tracić pieniędzy, które i tak trzeba będzie zainwestować, uznaliśmy, że jako jeden z elementów tych wskazujących na to, że ten stadion powinien być jednak realizowany przy ulicy Piłsudskiego Leonharda, właśnie są te koszty, które trzeba będzie ponieść, bo to są koszty raz w tym roku, to znaczy piętnaście szesnaście w przyszłym roku, związane właśnie z tym oświetleniem, a następnie w następnym roku związane z podgrzewaną płytą. To też doskonale Państwo o tym wiecie. Z drugiej strony zrobiliśmy jeszcze z geologami analizę związaną z ewentualnym właśnie posadowieniem obiektu, jak i wszystkich elementów dla budowy stadionu. I z tego wynikają proste wnioski. Mamy bardzo dokładną inwentaryzację całej geologii, zarówno przy Piłsudskiego, jak i przy Sybiraków. Prace wykonane wcześniej, siedemdziesiąty ósmy rok, dożynki, pozwoliły na ogromne, czy też przyczyniły się do ogromnych robót związanych z przygotowaniem samego gruntu pod budowę tego stadionu, który dzisiaj jest, gdyż tam były wcześniej grunty organiczne, namuły, torfy, dochodzące do głębokości od trzech i pół do praktycznie dziewięciu metrów. Pale franki to są takie pale żelbetowe wykonywane w określonej technologii, które zostały zabite w siedemdziesiątych latach, to znaczy gdy budowano ten stadion, a więc finalizacja była w siedemdziesiątym ósmym roku, zostały wykonane oczywiście do głębokości nośnego gruntu A więc tej największej od dziewięciu i pół do czternastu i pół metra. Ta główna trybuna, która jest przy Piłsudskiego, jest posadowiona na torach tramki właśnie e, postawionych na warstwie nośnej gruntu na głębokości od dziewięciu i pół do, do, tak jak powiedziałem, trzynastu i pół metra. E, ta część tu od strony akwasfery właśnie była tą częścią bagnistą, tak to bym powiedział, gdzie prawie w sumie wymieniono dwieście tysięcy metrów sześciennych gruntu. A więc dzisiaj ta, to podłoże, to podłoże jest w miarę oczywiście dobrze przygotowane. Od strony ulicy Leonharda, gdzie ewentualnie można rozpatrywać tam budowę no, tej głównej trybuny wraz z całą częścią, z całą częścią tą infrastruk-, infra-, tej infrastruktury, prawda, potrzebnej. Tam praktycznie nie ma żadnych przeciwwskazań, ażeby w sposób bezpośredni na gruncie, który jest gruntem nośnym, to lokalizować. Badania z kolei wykonane przy ulicy Sybiraków wykazały, że gdybyśmy chcieli tamten stadion budować, to po prostu musielibyśmy zmierzyć się z posadowieniem do głębokości dwudziestu metrów. Pali do głębokości dwudziestu metrów. A w związku z tym, biorąc pod uwagę przyszłe, teraz te najbliższe koszty związane, to o czym wcześniej mówiłem, i oświetleniem, i samą murawą, i te przyszłe koszty związane z samym posadowieniem i realizacją obiektu, na pewno będzie taniej przy Piłsudskiego. A to musimy brać pod uwagę, bo przecież doskonale wszyscy wiemy, że, że na to trzeba będzie jeszcze zdobyć pieniądze. A w związku z tym w tej chwili, ponieważ mamy program funkcjonalno-użytkowy, który opracowaliśmy w latach poprzednich, dotyczący budowy stadionu, nowoczesnego stadionu, odpowiadającego wymogom również UEFA. W tej chwili przygotowujemy warunki przetargowe i przygotowujemy specyfikacje w taki sposób, ażeby one odpowiadały tej lokalizacji przy ulicy Piłsudskiego. W miesiącu sierpniu ten przetarg zostanie ogłoszony, taki mamy plan, tak ażeby w roku przyszłym po pierwsze mieć dokumentację, żeby mieć dokumentację budowlaną, a żeby móc również uzyskać pozwolenie na budowę. Ponieważ zakładamy, że jednym z ewentualnych finansujących tą naszą przyszłą inwestycję będzie Fundusz Rozwoju Kultury Fizycznej, a więc Minister Sportu, to również z dokumentów rozporządzenia Ministra Sportu i Turystyki w tym zakresie będziemy mogli ubiegać się o dofinansowanie, właśnie mając przygotowany, gotowy projekt techniczny, budowlany wraz z pozwoleniem na budowę, wraz z kosztorysem inwestorskim. A więc to jest wy-, Jakby to powiedzieć, jeden z warunków tych podstawowych, który należy spełnić, ażeby w ogóle móc starać się o dofinansowanie. Jakiej wysokości? No, to najniższe to jest trzydzieści trzy procent. Na pewno chcielibyśmy więcej, bo doskonale wiemy, że nasze środki budżetu gminy, które posiadamy, zawsze są ograniczone, a jednocześnie jest ogrom potrzeb, które w mieście są artykułowane przez mieszkańców, które musimy, potrzebujemy realizować. No ale jest to kwestia ułożenia w zależności od tych dotacji, na które liczymy, z drugiej strony od zależności budżetu miasta i wieloletniej prognozy finansowej, tego finansowania na lata przyszłe. A więc konkludując, lokalizacja Piłsudskiego Leonharda, e, przygotowanie projektu w tym roku, na pewno to w tym roku się nie zakończy, bo będzie przeniesiony na rok przyszły, bo około ośmiu dziewięciu miesięcy, może dziesięć miesięcy sama realizacja projektu, ale w przyszłym roku ten projekt będziemy mieć, będziemy mieć pozwolenie na budowę, będziemy składać wniosek o e, dotację na realizację, realizację tego stadionu. No i oczywiście docelowe wykonanie na pewno oświetlenia, które jest i będzie potrzebne, ażeby zespół mógł rozgrywać w tym przyszłym sezonie swoje mecze. A więc takie są nasze plany, jeśli chodzi o bazę sportową, jeśli chodzi o najbliższe nasze działania.